Siemanko, jestem Arczi, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj testujemy Audi A pięć i dzisiaj możecie ocenić mój outfit.
Mam na sobie outfit, siedem koła.
Czy Wam się podoba, czy Wam się czapeczka, czy siedzi, rozumiecie? To jest taki szybki, ale ciepły strój. <laughs> Bohaterem odcinka jest Audi A pięć, czterodrzwiowe coupé, przełom dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest to wersja dwulitrowa w dieslu, czyli cztery zero T D I, dwustuczterokonna, czterysta niutonometrów mocy obrotowej. Oprócz tego mamy tutaj oczywiście napęd quattro i bardzo dobre wyposażenie. Samochody wychodziły również w benzynowych silnikach, w benzynowej wersji, natomiast dzisiejszym gościem jest dieselek. Na pewno tutaj spalanie będzie dosyć ciekawe w tym samochodzie. Już na pierwszy rzut oka widać, że nowe Audi A pięć jest teraz jeszcze bardziej nowoczesny i wyrafinowany. Jednocześnie nie traci nic ze swojego oryginalnego sportowego charakteru i elegancji. Najlepszym przykładem są wytłoczenia na masce na wysokości nadkoli. Do tego głęboka, precyzyjnie prowadzona linia boczna z wydatnymi krągłościami nadkoli, które dzięki temu są bardzo efektownie wyeksponowane. Wyróżnia się elegancką linią nadwozia typu coupé lub sportback, które zapewniają dynamiczny wygląd. Opływowa sylwetka jest uważana za jedną z najładniejszych w swojej klasie. Jakość wykończenia wnętrza jest bardzo wysoka, co odzwierciedla dbałość Audi o szczegóły. Kolorek siedzi, szary, mój ulubiony. Trzeba powiedzieć, że samochód prezentuje się dobrze. Jest to wersja coupé. Jak widzicie, czterodrzwiowa, są też wersje dwudrzwiowe. Klapa bagażnika podnosi się razem z szybą, co jest oczywiście doskonałe. Między innymi pokazywaliśmy to w ostatnim teście, czyli Skoda Octavia R S i możecie sobie kliknąć tutaj bądź tutaj. Bagażnik o pojemności bodajże czterysta sześćdziesiąt pięć litrów, spory, aczkolwiek w porównaniu do Skody Octavii R S trochę mniejszy. Jednak ta R S-ka, ona miała taki jakiś, kurwa, nie wiem, wyjątkowo gigantyczny ten bagażnik. Zobaczymy sobie, czy tutaj coś jeszcze jest pod spodem, tylko akumulator, zestaw naprawczy, nie ma nawet miejsca na, na koło zapasowe. Elektryczna klapa bagażnika. Myślę, że do takiej jazdy codziennej, jako taki daily samochód, no to myślę, że ten bagażnik jest w zupełności wystarczający. Fajne czarne znaczki, takie smaczki podobają mi się bardzo. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Audi przedstawiło model po modernizacji, czyli po liftingu. Samochód zyskał odświeżony kształt zderzaków, nowe wkłady reflektorów wykonane w technice L E D. W porównaniu do poprzedniej edycji atrakcyjnie rzeźbiona jednolita rama osłony chłodnicy jest bardziej płaska i znacznie szersza. Doskonała równowaga proporcji, wydłużona sylwetka wraz z krótkimi częściami nadwozia wystającymi z przodu i z tyłu poza szeroki rozstaw osi. To elementy podkreślające sportowy charakter nowego A pięć.
Przejdźmy sobie na tył. Widzę, że jest mniej miejsca niż w Octavii R S. Jest mniejszy bagażnik, jest mniej miejsca z tyłu. Czyli Octavia jednak gdzieś tam te miejsce jest upchane. Mamy tutaj Isofixa, więc no jednak tutaj gdzieś to jest przemyślane pod jakąś małą rodzinkę. Mamy trzystrefową klimatyzację, tutaj dodatkowe U S B A do ładowania, gniazdko zapalniczki, tunel taki dosyć mocno zabudowany, czyli tak naprawdę ta piąta osoba, która teoretycznie mogłaby się tutaj zmieścić, no to raczej byłoby to mało praktyczne. Mamy tutaj cup holdery, dzieloną kanapę, skórzane fotele, czarna nić, czyli tutaj bardziej jest zachowany taki styl elegancki. Skóry wydają się dosyć konkretne, dosyć fajne. Jest tu skóra taka pikowana, tak jak zresztą z przodu. Na drzwiach takie listwy, powiedzmy, dekoracyjne, plastik imitujący aluminium. Mamy wersję z szyberdachem i to już jest dokładnie to samo, co było w tej Octavii R S, którą testowaliśmy w poprzednim odcinku. Zobaczcie, jaki ten szyberdach wydaje się duży. On dosłownie wygląda jak panorama, a tak naprawdę wchodząc do środka wygląda jak zwykły szyberdach. Natomiast jest ten szyberdach dosyć duży, na pewno jest większy niż w R S-ie. Wygląda całkiem ciekawie, możemy go sobie zasłonić taką siateczką. Mamy oczywiście też czarną podsufitkę. Samochód z zewnątrz ma S-Line'a, zawieszenie jest również S-Line, natomiast w środku nie ma S-Line'a. I możesz powiedzieć, słuchaj, no kurwa, kogoś nie było stać. Wcale tak nie jest, bo wersja w S-Line nie miała jednej rzeczy, wentylowanych foteli. Także jeśli chciałeś mieć wentylowane siedzenia, no to trzeba było zrezygnować z S-Line'a. Bardzo bogate wyposażenie, bo oprócz wentylowanych i podgrzewanych siedzeń mamy oczywiście siedzenia elektryczne z pamięcią, mamy Virtual Cockpit, tempomat adaptacyjny z utrzymaniem pasa ruchu, multifunkcja oczywiście na kierownicy, automatyczne lusterka, automatyczną klapę. Mamy nagłośnienie Bang and Olufsen, mamy do wyboru tryby jazdy, czyli możemy sobie ustawić zawieszenie oraz to, w jaki sposób działa skrzynia biegów i silnik. Łopatki do zmiany biegów, automatyczne długie światła. Mamy tutaj taki, powiedzmy, dziwny wyświetlacz. No wygląda to jak dołożony. Mamy również CarPlaya, ale z tego co kojarzę, tutaj jest CarPlay po kablu. Przejdźmy sobie do jazdy testowej. Head-up jest fajny, widoczny w odpowiednim miejscu. Jak chodzi o kierownicę, to jest ona regulowana, natomiast manualnie. Mamy tutaj klekot dieselka, natomiast no coś za coś, chociaż no trzeba powiedzieć, że te dwulitrowe benzyny w tych samochodach, one też nie są paliwożerne, więc to, czy będziemy jeździć w tym samochodzie dieslem czy benzyną, szczerze powiedziawszy, ja wybrałbym diesla tylko i wyłącznie z tego względu, że uważam, że po prostu diesle w wagu są lepsze od benzyn. Jeździ się przyjemnie, fajne fotele, wygodne, samochód bardzo fajnie trzyma się drogi. Na razie jeszcze nic tutaj nie bawiłem się tymi ustawieniami, póki co na komfort przerzucimy i zobaczymy, jak teraz na tym komforcie będzie się zachowywał. No na pewno tutaj te wybieranie dziur, no tutaj już jest lepiej. W Octavii R S zdecydowanie te zawieszenie było twardsze, natomiast tam też nie dało się go regulować. Jest dość cicho w środku, nie możemy go porównywać z jakimiś tańszymi markami, bo takie samochody, słuchajcie, kosztują w granicach dwustu tysięcy złotych w ten sposób wyposażone. Tutaj mamy przebieg osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca kilometra. Na dynamiku teraz sobie przejedziemy ten taki nasz testowy zakręt przy trochę większej prędkości.
Ale jakiś taki ten diesel jest dosyć, dosyć mułowaty. Czuć samochód, reaguje na każdy delikatny ruch kierownicą. Przejdźmy sobie na komfort i zobaczymy, jak on będzie reagował. Mamy również, jak widzicie, kamerę trzysta sześćdziesiąt, co moim zdaniem jest rewelacyjne w samochodach. Kierownica działa lżej, biegi przerzucają się szybciej, można powiedzieć tak bardziej płynnie. Nie ma tutaj efektu dźwiękowego, jak w R S-ie. Bardziej miękki jest niż na sportowym. Okej, dobra. Ale czuć tutaj tą dużą felgę. Na kierownicy to czuję. Naprawdę najmniejsza nierówność gdzieś tam jest wyczuwalna. Oczywiście to zawieszenie dosyć dobrze to tłumi, natomiast mimo wszystko jest to odczuwalne. Przerzucamy sobie w takim razie na dynamik. Musicie nam wybaczyć, ale porównujemy sobie to z poprzednim samochodem. Jest nim Octavia R S. No co prawda jest starsza, bo to był dwa tysiące szesnasty rok, tutaj mamy dwa dwadzieścia jeden. Natomiast tam było sto osiemdziesiąt cztery konie, tu mamy dwieście cztery. Zobaczymy, czy te dwieście cztery konie to jest... Uuu, no tu już, no nie no. Jest lepiej. W tej Skodzie było coś takiego, że dałeś gaz i ona jechała, zmiana, zmiana, a tu jedzie i cyk, cyk i fajnie zmienia dosyć szybko te biegi i zaraz wskakuje znowu moment obrotowy, który pcha nas do przodu. Muszę przyznać, że samochodem podróżuje się komfortowo, nie mam tutaj jakichś szczególnych zastrzeżeń. Ma taki delikatny jakiś sportowy charakterek, a piątka jest taka delikatnie sportowa, jest wygodna, trochę z tyłu mało miejsca, ale to już jest kwestia tego, czego oczekujesz od samochodu, bo jeśli oczekujesz rodzinnego auta, no to raczej nie kupujesz A pięć, ale jak szukasz takiego daily dojeżdżania do roboty, no to spoko, nie?
Podsumowując, Audi A pięć to samochód o wyjątkowej estetyce i jakości wykonania, ale z ograniczeniami związanymi z przestrzenią dla pasażerów i bagażu, co czyni go idealnym wyborem dla osób, które cenią styl bardziej niż praktyczność.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy A pięć skradła wasze serca. Dajcie znać, czy podobał wam się film. Kliknij suba. Kliknij suba, kliknij lajka, daj komentarz. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano, cześć.